Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami belgijskimi. Niedawno temu były zdrapki za piątaka, czyli za 5 euro. Także postanowiłem również zrobić odcinek ze zdrapkami za 3 euro. Także tutaj mam wszystkie zdrapki, jakie są właśnie w tej chwili w sprzedaży, jeśli chodzi o zdrapki za 3 euro. Także mamy tutaj 7 zdrapek. Mamy tak, zdrapkę 21, Bingo Hollywood, Lucky Star, Szczęśliwa Gwiazda, Win for Life, Subito, Cash i Krzyżówka. Także mamy takie oczko, zdrapki za 21 euro. Tak jak właśnie nazwa tej tutaj oto zdrapki. Krzyżówkę już troszeczkę nadrapałem, zostawiłem 3 literki i na dobrą sprawę mamy już dwa wyrazy USA i lat. Także jest szansa, że to trzecie słówko albo może i więcej nam się utworzy. Także co? Nie przedłużamy, trzymajcie mocno kciuki i zaczynamy nasz draping. Może tutaj właśnie dokończymy od razu krzyżówkę. I zaczynamy. Także tutaj mamy krzyżówkę z numerem trzecim, 3 literki. Zobaczmy, jaka jest tutaj kolejna. Mamy literkę H. Czy coś nam tutaj ona pomoże? Mamy tutaj H. I z tego co pamiętam, to chyba jeszcze, aha, no i tak, jeszcze tutaj, czyli dwa razy. Tutaj nas C blokuje, także to by było tyle, jeśli chodzi o literkę H. Teraz zobaczmy kolejną. Tutaj mamy literkę T. Mamy, a tak, mamy trzecie słówko, super. Lingot, także już mamy trójeczkę. T jeszcze mamy tutaj. Czy mamy gdzieś jeszcze? Chyba, a nie, jeszcze tutaj mamy, ale C w dalszym ciągu nas blokuje i E, także to by było na tyle. Także mamy już trójeczkę, super, na dobry początek. Zobaczmy, jaka jest kolejna literka. I mamy literkę F, której chyba tutaj nie ma. No niestety nie ma F. Szkoda, że właśnie to nie jest literka E, bo doszłoby nam tutaj raz, dwa, Dwa słówka plus. Tak, dwa słówka plus trzy. Trzy słówka, cztery. Nie, to liczyłem. Raz, dwa, trzy. Trzy słówka mielibyśmy więcej, ale i tak nie jest źle. Mamy tutaj zwrocik, mamy 3 euro. Mamy tutaj lat, lingot, USA. Także mamy tutaj trzy słówka. Super, bardzo fajnie, na dobry początek. Krzyżówka wygrana. Teraz może zdrapiemy zdrapkę cash. Tutaj oczywiście jak we wszystkich zdrapkach cash mamy wygrywające liczby. Mamy tutaj dziesiątkę, ósemkę i czternastkę. I oczywiście tych liczb szukamy w polu obok. Mamy tak siedemnastkę. Mamy dziesiątkę, także mamy kolejną wygraną, super. Następnie mamy piętnastkę, może tutaj jeszcze coś nam się trafi. Mamy piątkę, trzynastkę, dwójkę, czternastka, kolejna wygrana. Tutaj Wam pokażę, że już tutaj nic nie ma na boku. Mamy po trzy liczby w rządku. Także mamy tutaj już dwie wygrane. Czy jeszcze coś będzie? Jedenastka, trójka. Także to by było na tyle. I zobaczmy, co tutaj udało nam się wygrać. Mamy 6 euro. Wow, super. Już mamy podwójnie. I jeszcze czternastka. 3 euro. Także mamy 9 euro na zdrapeczce za 3 euro. No super, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jeszcze mamy tutaj mnożnik, także zobaczmy, czy tą wygraną uda nam się tutaj jeszcze pomnożyć. Zobaczmy. No niestety nie, ale w każdym bądź razie i tak tu jest super wygrana. 9 euro na zdrapeczce za 3 euro. Zobaczmy, ile takich wygranych mamy. 27 tysięcy na 2 miliony zdrapek. No to troszeczkę nie jest łatwo trafić taką wygraną, a nam tutaj się powiodło, także super. Mamy dziewiąteczkę, bardzo, bardzo fajny początek. Zobaczmy, czy reszta zdrapek również będzie fajnie tutaj się nam spisywać. Teraz mamy zdrapkę Subito z numerem 44. Mamy tutaj dwie gry. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot. Mamy tak szóstkę, dziewiątkę, trójkę. Coś tutaj ciężko się drapie, także coś tutaj muszę zamienić. Następnie mamy 75 tysięcy, 15, 75 tysięcy po raz drugi, trójka po raz, a nie, tutaj jest po raz pierwszy, tutaj mieliśmy 3000, także trójka po raz pierwszy, 3000 po raz drugi, I szóstka po raz drugi, także jeszcze zobaczmy szybko, także nic tutaj nie udało się wygrać. Teraz przechodzimy do gry numer 2. Tu oczywiście szukamy trzech takich samych symboli i wygrywamy zgodnie z legendą. Tutaj już mamy kodzik, także tutaj nam się zaczyna. Coś tutaj właśnie pozmieniali tą warstwę. Mamy tak walizkę, kwiatek, uśmiech, okulary, kwiatek, słońce, okulary po raz drugi, uśmiech po raz drugi i ostatni symbol to walizka. Także tutaj niestety nam się nie poszczęściło, ale to nic nie szkodzi. Dopiero pierwsza zdrapka przegrana. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj wygrane zdrapki nam się pojawią. Teraz przechodzimy do zdrapki 21. I o co tu chodzi? Tutaj już Wam pokażę. Mamy tutaj skalę i tak, mamy właśnie od 17 do 21 i tutaj właśnie pod kartami suma z tych kart musi wynosić właśnie te liczby, które przed chwilą Wam pokazałem. W bonusie szukamy napisu gratis. Jeżeli taki znajdziemy, to wygrywamy drugą taką samą zdrapkę. Także zobaczmy, mamy tak piąteczkę, dwójkę, czyli już mamy 7 plus 8, czyli mamy 17, mamy 15, także chyba tutaj nic nie ma. Zobaczmy jeszcze do bonusu i w bonusie pusto, także tutaj mamy 15. Zobaczmy, od 17 jest dopiero płacone, także niestety tutaj nam się nie poszczęściło. Także mamy dwie zdrapki na dwie, dwie wygrane, dwie przegrane. Teraz może zdrapiemy sobie tutaj zdrapkę Win for Life za 3 euro z numerem 8. Tutaj mamy nasze wygrywające symbole. Mamy tak motylka i leżak. Także takich symboli szukamy. I zobaczmy, mamy tak parasolkę, palmę, klapki i statek. Także niestety tutaj nam nie udało się również wygrać. Takie mieliśmy tutaj kwoty do wygrania. I zobaczmy może teraz na szczęśliwą gwiazdę. Fajnie by było, jeżeli ona by była również tutaj szczęśliwa. No i co? Szukamy. Mamy 6 gier. Szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak portfel, kartę i plik.
Tutaj mamy złoto, portfel i świnkę. Gra kolejna. Tutaj mamy portfel, kartę i kartę. Gra kolejna, mamy monety, świnkę i złoto. Gra kolejna, mamy złoto, plik i świnkę. I ostatnia gra. Mamy portfel, monety i plik. Także niestety tutaj pusto. Ostatnia nadzieja w bonusie. Tutaj szukamy worka. No niestety puściutko, także coś ostatnio ta szczęśliwa gwiazda nie jest dla mnie szczęśliwa. Także kolejna zdrapka przegrana. I teraz przechodzimy do ostatniej zdrapki Bingo Hollywood. Tutaj oczywiście troszeczkę ona jest czasochłonna, ale będę tu drapał standardowo po 3 liczby równocześnie, także drapiemy. Mamy tak 46, 29 i 51. 51, 26 i 46. Kolejne liczby to 17, 30 i 54. Jeszcze tylko tak zerknę, czy wszystko dobrze widać. Drapiemy kolejne liczby. Mamy 20, 21, 31 i 55. Lecimy dalej. Tutaj mamy 48, 40, a przez pomyłkę nadrapałem 49. Kolejna liczba to 32 i 36. Lecimy dalej. Tutaj mamy takie niskie, niższe liczby. Mamy 16, 18, także nam się tutaj układa 50 i 40 i 47. Drapiemy dalej. Mamy tak 19, także tutaj do szczęścia nam tylko brakuje 20 na dobrą sprawę. Następnie mamy tak 50 i 53. Tutaj również tylko 49 i 52. Tutaj chyba nam... O, mamy teraz 49, także od razu tutaj dodrapię.
Następnie mamy dwójkę i ósemkę. Także może również tutaj będziemy mieć 5 euro. Teraz mamy trzy ostatnie liczby, także będę drapał pojedynczo. Mamy tak 33, 39, także chyba będzie Lipton. I ostatnia liczba, no niestety 34, także niestety tutaj fajnie się nam zapowiadało. No ale niestety dwudziestki tutaj nie mieliśmy. Jeszcze szybko zobaczę, ale niestety nie. Chyba że sobie ją tutaj gdzieś dopiszę. Jedynki również nie było, trójki również. Także no niestety, ale właśnie ta zdrapeczka trzyma w napięciu do samego końca. Teraz zapraszam wszystkich na szybkie podsumowanie. Także na dzisiejszym odcinku drapaliśmy zdrapki za 3 euro. Był to taki teścik, troszeczkę gorzej wyszedł niż zdrapki za piątkę. Zdrapki za piątkę nam się zwróciły wszystkie. Tutaj niestety tylko dwie zdrapki wygrały. Bardzo miłe zaskoczenie w zdrapce cash za 3 euro. Tutaj wygraliśmy 6, 3, 9 euro. Także myślę, że to jest fajna wygrana, jeśli chodzi o zdrapkę za 3 euro. W krzyżówce mieliśmy zwrocik, także mamy tutaj 12. Także bądź co bądź jestem ponad połowę. Także może być, jeśli chodzi o taki wynik. Szkoda, że tutaj jeszcze jakaś zdrapka nie wygrała, bo bądź co bądź mamy tylko dwie zdrapki wygrane z 7, także mogła jeszcze jakaś nam tutaj dopisać. No ale nic, taki mamy dzisiejszy wynik. Tragedii nie ma. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się tutaj spodobał. No i co? Poproszę oczywiście o łapeczkę w górze pod filmikiem, jeżeli Wam się podobało, o pozostawienie subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Tak jak właśnie Wam mówiłem, jak wybiję 2050 subskrypcji na moim kanale, to oczywiście ogłoszę kolejny konkurs, także subskrybujcie kanał. No i cóż, widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!